Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel, a na tym filmie zrobimy sobie oczywiście arenę prób dla najnowszej postaci w AFK Arenie, czyli dla Brona, Stróża Cmentarnego. Oczywiście arena prób mega łatwa, tak jak w sumie wszystkie, które wychodzą, ale to jest taka tradycja kanału, o czym wspominałem już wielokrotnie. A więc zaczynamy tutaj obok kukiełki. Tutaj będzie nasza walka numer 1 i ustawiamy następującą drużynę, czyli Palmer, Tamrus, następnie Krasio, Bron i Kren. Tak naprawdę kombinacji jest tutaj wiele takich, żeby cała drużyna przeżyła. Tak jak mówię, no walka trwa 8 sekund, jak widać. I Bron tutaj, no, zrobił jakieś leczenie głównie. Od razu obok mamy walkę numer 2 i niczego nie zmieniamy, to samo ustawienie, ta sama drużyna, te same postacie, wszystko to samo. No i gdyby nie Toran, to pewnie walka też by była dużo szybsza, ale tutaj Bron zrobił całkiem fajne obrażenia. I jedziemy sobie tutaj teraz. Na lewo, na lewo, tak, dobrze. Tutaj będzie nasza walka numer 3, nowe postacie. Ustawiamy tak, Alna, następnie Wika, Jerome, Rowan na czwórce i Bron tym razem na piątce. Chociaż tak naprawdę ustawienie Rowana i Brona nie ma większego znaczenia. Bron by pewnie zrobił większe obrażenia, będąc na środku. No ale Rowan też na środku najlepiej sobie radzi według mnie. No i tutaj Bron bardzo duże obrażenia, dużo leczenia, dużo przyjął też obrażeń, więc zrobił w sumie wszystko. Idziemy tutaj, niczego znowu nie zmieniamy. Te same postacie, to samo ustawienie i lecimy z tematem. No i bardzo ładnie, Wika tutaj chyba najbardziej szaleje, bo 4 zabiła. Ale Bron i tak zrobił też całkiem fajne obrażenia. Walka numer 5 będzie tutaj. I znowu nowy zestaw postaci, więc ustawiamy tak. Edwin, Lucius, damy mu szansę, Merlin, Bron na czwórce, no i Iwan, bo Iwan fajnie działa z Bronem. Zresztą Iwan to jest w ogóle bardzo dobra postać. Troszkę dłuższa walka tym razem, ale też bardzo ładnie poszło i Bron tutaj chyba najbardziej poszalał zdecydowanie. Duże obrażenia, dużo leczenia. I walka numer 6, niczego nie zmieniamy. Znowu to samo wszystko. Dlatego na samym początku też wspomniałem, że łatwa ta arenka.
Something at the edge of space.
Calling us to fly away.
18 sekund. No i Bronn tutaj największe obrażenia. Nie żeby miał jakąś ogromną konkurencję, no ale zrobił swoje, to co miał zrobić. Ja wam oczywiście bardzo dziękuję. Oczywiście 1 na 1, 6 na 6, wszystko ukończone. Życzę wam oczywiście miłego tygodnia, przyjemnego dnia. No i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.